Na pewno rozpoznawalny jest już sposób obrazowania marynistycznego świata Joanny Bentkowskiej-Hlebowicz. Kolekcję jej prac można oglądać w czerwcu w Galerii Parkowej. Otwartość kompozycji ułatwia ujmowanie tej wizualnej deklaracji jako całość. Uwaga widza rozprasza się równomiernie, a to pozwala widzieć cały zamalowany obszar jednocześnie.
Tematem moich obrazów jest pejzaż industrialny, zwłaszcza przestrzeń portowa. Poszukuję w tym temacie relacji zachodzących między motywem samego portu a różnymi jego aspektami. Od relacji morza ze stałym lądem po bogatą symbolikę związaną z zagadnieniami morskimi. Port będący miejscem początku, jak i kresu podróży, magiczną bramą przejścia ze świata materialnego w bezkres morza. Statek staje się symbolem człowieka, który przewozi bagaż swoich doświadczeń, zawija do różnych portów, aby później trafić na wrakowisko. Człowiek morza musi walczyć z żywiołem oceanu, ale także ze swoimi najciemniejszymi zakamarkami duszy.
Obrazy jak puzzle o skomplikowanych wewnętrznych układach sprawiają wrażenie spójnych w ramach pojedynczych przedstawień oraz jako całe ich sekwencje. Na obrazach spoczywa specyficzna patyna. Trudno wpisać je w czasokres sztuki współczesnej. Przypominają spreparowane fotografie wydrukowane w starej gazecie.
Tego tematu nie da się inaczej ukazać delikatniej, bo jak pokazać, jak ktoś kiedyś określił trupizm morskiego życia. Stąd mocne barwy, wyraźny rysunek podkreślony konturem, a przy okazji jakaś melancholia, zaduma nad życiem, rzeczywistością.
Całość w swej konwencji ściśle hermetyczna odwołuje do spraw artystce bez wątpienia bliskich. Tym samym pozostaje zawieszona w czasie przeciw popularnym problemom współczesnego świata, nowego malarstwa i codziennego życia.
I tu zacytuję Picassa. Gdyby była tylko jedna prawda, nie można by było namalować 100 obrazów na ten sam temat.